Nazywam się Magdalena Krajewska, jestem lekarzem rodzinnym i witam Cię na moim kanale. Dziś będziemy oglądać tak naprawdę zwiastun serialu Grey's Anatomy. A dlaczego? Jak byłam na studiach, marzyłam o tym, że kiedyś będę tym lekarzem, takim samym jak Grey's Anatomy. Okazało się zupełnie inaczej. I chcę pokazać Wam różnicę między edukacją w Polsce i właśnie w Stanach Zjednoczonych i też różnicę w tych realiach pracy lekarza.
The 7 years you spend here as a surgical resident will be the best and worst of your life. You will be pushed to the breaking point. This is your starting line. Today.
Zacznijmy od tego, że tutaj widać, oni kończą studia, idą do swojej pierwszej pracy i wszyscy są na jednym oddziale, w tym wypadku robią chirurgię. W Polsce jest tak, że idziemy na studia medyczne, które trwają 6 lat. Był taki chyba jeden rok, że trwały 5 lat. Mój znajomy wtedy studiował, to była taka zmiana, która okazała się kiepską zmianą. W Stanach zupełnie inaczej te studia wyglądają. Tam robi się najpierw takie studia jak odpowiednik polskich studiów licencjackich z biologii, chemii i później dopiero idzie się na medycynę czteroletnią. U nas od razu jest 6 lat studiów, gdzie studiujemy przez 2 lata tak naprawdę teorię. Na trzecim roku idziemy do różnych oddziałów i tam mamy pierwszy kontakt z pacjentem. Po czym jeszcze nie jesteśmy lekarzami. Mamy dyplom, ale jeszcze nie mamy prawa wykonywania zawodu. Żeby otrzymać prawo wykonywania zawodu, musimy iść na roczny, tak naprawdę 13-miesięczny staż podyplomowy i w jego trakcie albo po skończonym stażu zdajemy egzamin państwowy. I żeby dostać pełne prawo wykonywania zawodu, musimy mieć zdany ten egzamin i odbyty staż. W Stanach wygląda to trochę inaczej. Tam, tak jak u nas było, że na trzecim roku, to tam też na trzecim roku oni zaczynają, idą do szpitala, ale już są kierunkowani, już idą w jedną stronę. I kończąc studia, nie mają czegoś takiego jak my, że muszą przejść wszystkie możliwe oddziały, tylko od razu idą na rezydenturę, czyli od razu wybierają na przykład chirurgię. Specjalizacja w Polsce też trwa zdecydowanie dłużej niż w Stanach. U nas najkrótsza specjalizacja to jest właśnie lekarz rodzinny, który trwa 4 lata, ale są specjalizacje, które trwają 6, nawet 6,5 roku. Dobra, idziemy dalej. Widać, że już są na zabiegu.
You are the doctors.
You're interns, grunts, nobodies, bottom of the surgical food chain. You run labs, write orders, work every second night until you drop, and don't complain.
<laughs> Widać, że już jak oni nawet, to jest interns, czyli właśnie stażyści, już są prawdziwymi lekarzami, którzy muszą dyżurować od razu, poświęcać się i być ciągle w szpitalu. No w Polsce tak to nie wygląda. Na stażu, czyli ten staż, roczny staż po skończeniu studiów, wygląda tak, że Nikt nas zbytnio nie widzi, nie zwraca na nas uwagi, a naszym zadaniem jest wypełnianie dokumentacji medycznej. I kończąc studia, chcemy, patrzę na to Grey's Anatomy, już pomagać ludziom, a okazuje się zupełnie inaczej. Tutaj przejdźmy do tej rezydentury. Wszystko zależy, do jakiego szpitala się trafi, ale w takim szpitalu klinicznym, gdzie jest jakby dużo specjalistów, dużo zabiegów, to niestety ciężko się dopchać do zabiegu. Zbytnio nikt nie chce uczyć. Siedzi się też głównie w dokumentacji medycznej i trochę właśnie tak jak tutaj jest pokazane, trzeba walczyć o swoje i walczyć o to, żeby czegoś się porządnego nauczyć i wyjść w końcu z tych papierów.
Scalpel.
O, tutaj było pokazane oglądanie operacji z góry. W Polsce czegoś takiego niestety nie ma, ale są szpitale, które... Pamiętam, że na otolaryngologii mieliśmy coś takiego, że nagrywają operacje i studenci mogą obok na żywo oglądać te zabiegi na telewizorach. W szczególności jeżeli chodzi o jakąś taką mikrochirurgię. Dobra, idziemy dalej.
The honor of performing first surgery is reserved for the intern that shows the most promise.
Wait, what about me? Honey, you get to do rectal exams.
To bardziej na stażu, jak najbardziej. Na stażu nawet potrafią ci starsi lekarze tak sobie z nas żartować i specjalnie kazać nam wykonywać jakieś badania, czyli na przykład cewnikowanie. Starsi koledzy bardzo lubili nas tak właśnie. Na przykład to teraz Kasiu, ty będziesz cewnikować i wszyscy stoją i patrzą inni. A tej Kasi się zawsze trzęsły przy tym ręce, więc no niestety tak trochę jest.
You took advantage of me and now you want to forget about it.
I did not take...
I was drunk, vulnerable, and good looking, and you took advantage.
Okay, I was the one who was drunk, and you are not that good looking.
No tak, przechodzimy do romansów. Czy tak jest? Naprawdę? Czy lekarze między sobą romansują? Czy zachodzą, są jakieś związki? Czy może zdrady? Tak. <laughs> Tak, aczkolwiek, nie wiem, jeżeli wy oglądaliście Grey's Anatomy, to tam jest non-stop pokazane, jak to chowają się w szafach, jak to tam gdzieś całują się pokątnie. To szczerze, chciałabym, żeby tak było, to by było fajne, ale no nie słyszałam o takich rzeczach. Ale z tego, co ja zauważyłam taką zależność, że jak na przykład rezydenci, czyli tacy lekarze w swoim wieku mniej więcej, między nimi rzadko dochodzi do jakichś romansów. Może dlatego, że między nimi jest jakaś rywalizacja, ale te romanse zazwyczaj są między starszym lekarzem, specjalistą, ordynatorem, a właśnie rezydentkami lub na odwrót. I to się naprawdę zdarza. Idziemy dalej.
Get some sleep.
You look like crap. I look better than you. It's not possible.
She's hot. I'm friends with her. I mean, kind of friends. Not, actually friends, but... Stop talking.
Jest coś takiego, że w tych filmach pokazane jest, jakby ci lekarze robili wszystko i byli wszędzie. Tutaj na przykład siedzieli sobie przy dyżurce pielęgniarskiej i uzupełniali tam jakby wszyscy we trójkę dokumentację. Zazwyczaj tak nie jest. Wszystko robią w swoim gabinecie i są zamknięci. Wydaje się tak pacjentom, że tego lekarza nie ma. Że on przychodzi tylko na chwilę i co on robi przez ten cały czas. No niestety ta dokumentacja medyczna i to klikanie, tego jest naprawdę bardzo dużo. Pamiętam staż na ginekologii, jak głównym moim zadaniem i najważniejszym moim zadaniem numerowanie stron w historii choroby. A jak się popełniło błąd, bo jakaś kartka wyleciała. To było tragiczne. Te historie są tak grube, mają mnóstwo karteczek z dodatkowymi badaniami i każda z tych kartek musi mieć swój numerek. Na szczęście już teraz jest więcej personelu medycznego, są sekretarki medyczne, które w tym wszystkim pomagają i miejmy nadzieję, to się zmieni. Słyszałam, że w Norwegii, w ogóle w Skandynawii, Szwecji lekarze chodzą z dyktafonami i zapisują to, a później właśnie sekretarki to wszystko uzupełniają.
And on your first day, with very little training, you
Jak widzieliście, panna Grey wiozła sama wózek z dzieckiem na operację. I nie mówię, bo to też na pewno się zdarza w Polsce, ale zdecydowanie jakby są osoby, które się zajmują, mają swoje zadania. Mamy też sanitariuszki, sanitariuszy, którzy się zajmują właśnie przenoszeniem pacjentów, pomaganiem im. Każdy ma swoje zadania i nawet nie mogą niektórzy wchodzić w swoje kompetencje. Tutaj jest często pokazane właśnie, jak lekarz pobiera krew. No tego jakby w Polsce to się nie dzieje i ja szczerze Wam powiem, jestem lekarzem rodzinnym, więc nie pracuję w szpitalu. Trochę oczywiście pracowałam, ale jestem kiepska w pobieraniu krwi i jeśli by do mnie przyszedł pacjent i powiedział na przykład, że wolę, że pani doktor pobrała mi krew, a nie pielęgniarka, to bym się przeżegnała. <laughs> Zdecydowanie pielęgniarki są o wiele lepsze w pobieraniu krwi od, nie wiem, najlepszych lekarzy.
007.
Yep, a total 007.
007 mean? License to kill.
<sighs> Śmierć. Powiem Wam, że na początku swojej pracy bardzo przeżywałam śmierć pacjentów. Jak pamiętam dobrze, mój pierwsza pacjentka, 103-letnia pacjentka zmarła. To było tak, że jechałam do małej przychodni, dostałam telefon, gdzie poinformowali mnie, że moja pacjentka zmarła. I czy bym mogła po drodze do przychodni zajechać do niej do domu, bo oni nie są pewni, czy ona zmarła. Podjechałam, ja znałam wszystkich w tym domu, znałam bardzo dobrze jej syna, jej córkę, która przyjechała w ogóle z innej miejscowości do niej. I pomimo tego, że to nie była moja pacjentka, to do mnie przychodziła z tą mamą, więc ja już też dobrze ją znałam. Dojeździłam do nich na wizyty domowe, więc ten dom znałam, już rozkład wszystkiego.
Jak ja tam weszłam, to od razu zobaczyłam, że pacjentka nie żyje. I oczywiście serducho mi waliło jak szalone, trzęsły mi się ręce i pamiętam, że proszą mnie, czy bym mogła, czy ona żyje, czy nie żyje, czy bym to sprawdziła. I pamiętam, jak podeszłam i mi się tak ręka trzęsła z tym stetoskopem, który założyłam, trzęsącą ręką i ona była bardzo szczupła, że mi się tak trzęsła ręka, że ja słyszałam bicie serca. <laughs> Bo po prostu słyszałam uderzanie tej mojej trzęsącej ręki. Ja wiem, że pacjentka nie żyje i już jakby no wszystko zrobiłam jak się powinno. I pamiętam to pytanie, czy nie żyje? I nie potrafiłam. Nie potrafiłam powiedzieć na głos, tak się trzęsłam, miałam Magda, nie płacz, Magda, nie płacz, ogarnij się, nie płacz. I pamiętam, że ona mnie pyta, ja patrzę na nią, nie wiem, jak się zachować i ją przytulam. I płaczę razem z nią. A ona płacze, ja płaczę i mówię, że bardzo mi przykro i w ogóle no nieprofesjonalne zachowanie kompletnie. Ale to przeżycie i to czasami to, czego nas uczą, jak powinniśmy się zachowywać, a praktyka to jest zupełnie coś innego. Ale chcę wrócić tutaj. Myślę, że niestety dochodzi też do czegoś takiego jak wypalenia. U mnie śmierć do dziś jest przerażająca, ale większość lekarzy pracujących w szpitalu, w szczególności na oddziałach ratunkowych, no ta śmierć zdarza się często, więc już nie mają tych emocji takich w sobie. I też pamiętam moją pierwszą reanimację w szpitalu na stażu, gdzie lekarze starsi, zresztą moja kierowniczka specjalizacji siedziała i kazała mi reanimować. I nie wyglądało to tak jak tutaj, że wszyscy byli w emocjach, wszyscy byli w panice, a my reanimowaliśmy na przykład i wszyscy patrzyli, czy pacjentka umrze, czy się uda uratować i z nadziei, że tak to nie wyglądało kompletnie. I pamiętam, że byliśmy zmęczeni, że to jakby reanimacja nie jest łatwa, uciskanie nie jest łatwe, jest to bardzo męczące. I pamiętam, że nawet takie były takie, no nie wiem, może nie śmiechy, ale takie dogadywania, że o, patrzcie, zmęczyli się. Może to powinno być tak, że ci lekarze trochę zmieniają oddziały, żeby nabrać trochę świeżości w tym wszystkim. No nie wiem.
That was amazing. You think you know what you're going to feel like standing over that table, but that was such a high.
That's the Nazi?
I thought the Nazi would be a Nazi.
Ale tutaj powiedziała o tym, że o tych uczuciach. Powiem wam, że tak jest, jak się pierwszy raz stanie do zabiegu, jak się pierwszy raz coś zrobi, jak się pierwszy raz uratuje pacjenta, jak pacjent przyjdzie i powie, że lepiej się czuje albo że to podziałało, to się jest po prostu w skowronkach. I to są rzeczy, które tak jakby pobudzają i dają takiego powera do tej pracy. Ja zawsze, jak mam ciężki dzień, to jest tak, że wiem o tym, że idę w poniedziałek do pracy i będę parę dobrych godzin pracować i mi się nie chce. Ja myślę takie, o Jezus Maria, znowu tyle godzin za tym biurkiem będę siedziała. I zawsze idę i tak. I po czym są ci pacjenci, jest ten vibe, jakby są właśnie te rzeczy, które wychodzą i zawsze kończę po tych paru godzinach z takim pełnym naładowaniem bateriami, że było tak fajnie, że tyle się zrobiło i takie w ogóle fajne konwersacje i tyle można było.
I can't think of any one reason why I want to be a surgeon.
But I can think of 1,000 reasons why I should quit. They make it hard on purpose.
I tutaj jest lekarka w szpitalu, która robi chirurgię i tak jest. To, co powiedziała dokładnie. 1000 powodów, dla których chciałaby zrezygnować. Rezydenci przez tą właśnie ciągłe wykorzystywanie, tą walkę, żeby coś zobaczyć, żeby coś zrobić. Za marne pieniądze w tym wszystkim, no bo rezydentury niestety nie są wysoko płatne. Jest tak, że to marudzenie i to, że a po co mi tym bycie lekarzem, dlaczego ja wybrałam tą specjalizację, a może ja powinnam robić coś innego, to niestety większość moich znajomych pracujących w szpitalu ma. I marzą o tym, żeby już tą specjalizację skończyć, nie ze względu na to, żeby, nie wiem, lepiej zarabiać, <laughs> albo żeby móc otworzyć swój gabinet, albo żeby mieć na pieczątce specjalista, tylko żeby właśnie nie być już człowiekiem od papierów głównie.
Welcome to the game.
Pomimo tego, że w Grey's Anatomy jest wiele jakby nieprawdy i nierealistycznej i wręcz byłam załamana, jak poszłam do pracy w szpitalu i zobaczyłam, że to zupełnie tak nie wygląda. To tak czy inaczej jest to fajny serial moim zdaniem i warto go obejrzeć. Cóż, koniec! W takim razie, jeżeli Wam się podobało, to napiszcie swoje przemyślenia, jakie Wy widzicie różnice między Grey's Anatomy a prawdą i Wasze przygody w szpitalu, które Was też może podłamały albo spowodowały, że chcielibyście być lekarzami. I pamiętajcie o najważniejszym, czyli o zasubskrybowaniu kanału, bo to jest podstawa i dajcie te łapki w górę. I tyle. Trzymajcie się w takim razie. Pa!